Witajcie w rozmowach logistyków. Nazywam się Piotr Skobało. Poprzez ten podcast chcę Wam pomóc szybciej i efektywniej budować biznes. Podcast nagrywamy dzięki sponsorom. Partnerami dzisiejszego odcinka są Magna Valor, firma doradcza oferująca usługi optymalizacji łańcucha dostaw i logistyki. Tworzymy rozwiązania redukujące koszty i efektywnie skalujące operacje. Budujemy wartość Waszego biznesu. Postis, wiodący dostawca systemów Last Mile O S, oferujący rozwiązania do monitorowania i optymalizacji dostaw. Wybieraj z ponad trzystu zintegrowanych firm kurierskich i obniżaj koszty przy jednoczesnym wzroście zadowolenia klienta. Czy jesteście gotowi na dawkę praktycznej wiedzy? Mam nadzieję, że tak, bo zaczynamy nowy odcinek. Cześć wszystkim. Dzisiaj bierzemy się za kolejny temat, o którym chyba jeszcze nie rozmawialiśmy, czyli za dostawy dronami. Cześć Adam.
Cześć Piotrek, cześć wszystkim.
No właśnie, no ja w tym temacie, chociaż chciałbym się uważać za umiarkowanego entuzjastę, to przypomina mi się taka scena z wywiadu z Elonem Muskiem, gdzie zapytany właśnie, że ma firmę, która robi elektryczne samochody, że ma firmę, która tam no, kopie tunele pod, po, pod miastami między innymi, pomijając inne, został zapytany, no właśnie, a kiedy dostawy, czy kiedy latające samochody, albo jakieś właśnie, albo, albo dostawy dronami. I on tak chwilę się zamyślił, wiesz, takie kółeczko jakby, wiesz, się zakręciło nad, wiesz, na czole i odpowiedział tak, too many variables, czyli wiesz, za dużo zmiennych. No i to tym możemy rozpocząć, że tak powiem, ten odcinek, czyli rzeczywiście jak dochodzi trzeci wymiar, no to, to zaczyna się, zaczyna się zabawa i zaczyna się dopiero, że tak powiem, analiza jeszcze case'ów dodatkowych. To może od jakiegoś takiego przykładu.
Prawda, Piotrek, ale, ale jednak właśnie, wejdźmy w przykład, bo tak naprawdę inspiracją do nagrania dzisiejszego odcinka była informacja o tym, że Wallmart poszerza swoją usługę dostawy dronami. To już nie są tylko i wyłącznie testy, które przeprowadzali do tej pory. Z tego co pamiętam, to oni powiedzieli, że już w ramach dostaw, które, które robią miesięcznie, to tam wychodzi kilkadziesiąt tysięcy dostarczanych paczek.
To możemy, wiesz, możemy to powiedzieć szczegółowo, czyli mamy tak, mamy jakby program od dwudziestego pierwszego roku, który działa, głównie w aglomeracji Dallas. Generalnie obsługuje ich Wing, czyli firma, która jest w portfelu spółek Alphabet, czyli, czyli tam, gdzie między innymi Google, czyli można by było powiedzieć, że pracują ludzie, którzy mają no, budżet niemalże nieskończony, żeby się tym zajmować. Chcą uruchomić sto nowych lokalizacji w U S A i w miastach takich jak Atlanta, Charlotte, Houston, Orlando i Tampa do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli generalnie mówimy o czymś, co się dzieje aktualnie. Zrealizowany w tym programie sto pięćdziesiąt tysięcy dostaw. Główny jakby powiedzmy taki target, jeżeli chodzi o, o wielkość paczek, to jest takie niecałe dwa i pół kilograma, czyli pięć funtów. No i mówimy również o czasach, bo średnie czasy dzisiaj aktualne, które, które są rejestrowane, to jest dziewiętnaście minut. Cel jest taki, żeby to się działo w piętnaście minut. No i co, co może być jeszcze ciekawe, grupy towarowe, no to mówimy warzywa, owoce, produkty pierwszej potrzeby, no czyli pewnie te, które wchodzą w kategorie niezbyt duże, niezbyt ciężkie i, i takie, które, które łatwo powiedzmy, powiedzmy by było za, zapakować.
No tak, to tak naprawdę brzmi jak już nie test, tylko prawdziwy rollout i prawdziwe wykorzystanie. I moglibyśmy się pokusić takie pytanie, no to kiedy my również tutaj w Polsce, w Europie dostaniemy dostawę do domu zamówienia dronami. Natomiast ja jestem umiarkowanym z kolei sceptykiem, jeżeli chodzi o, o możliwości realizacji tego typu dostaw u nas w naszym pięknym, słonecznym kraju. Bo to nie jest tak, że to tylko w Stanach, w Chinach czy gdzieś tam w Afryce te, te dostawy dronami są testowane. W Polsce również w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ciekawa zbieżność dat tak w ogóle, Decathlon przeprowadzał testy i to w Lublinie dostawy, a w zasadzie przerzutów między sklepami asortymentu, którego mieli niewiele na stanie, tak aby raz zoptymalizować zapas, a dwa zwiększyć dostępność towaru do klienta, no bo ktoś przychodzi do, do sklepu, okazuje się, że nie ma tego wariantu koloru, na przykład rękawic rowerowych, które chciałby kupić, i obsługa mu mówi, ale wie pan co, to my możemy to ściągnąć w dziesięć czy dwanaście minut ze, ze sklepu obok, bo po prostu na terenie miasta przelecą, przelecą dronem pomiędzy jednym a drugim sklepem i to klientowi dostarczą.
Ale rzeczywiście ten dron leciał nad miastem, nie nad jakąś łąką przypadkiem, czy, czy lasem?
No jeżeli chodzi o konkretną ścieżkę, wiesz, lotu, to już musielibyśmy się zgłosić do Urzędu Lotnictwa Cywilnego.
No bo wiesz co, bo tutaj wydaje mi się, wydaje mi się, zresztą za-, zaraz o tym trochę też porozmawiamy, natomiast no to tu jest to, to takie główne wyzwanie i to, to, to o, o tym szerzej zaraz, zaraz opo-, opowiemy, natomiast no wyzwanie główne z logicznego punktu widzenia jest takie, że co się stanie, jak, nie wiem, dron spadnie albo paczka temu dronu spadnie <laughs> i spadnie komuś na głowę i będzie z tego, no, że tak powiem, no sytuacja jakaś wypadkowa, no nie tak, że na drodze się wypadki nie zdarzają.
Mhm, kryzysowa, nie tylko P R-owa.
No, a to, to jak to wygląda od strony, od strony, od strony prawnej?
Od strony właśnie prawnej, Piotrek, to chciałem powiedzieć, wygląda w Europie i w Polsce dużo bardziej skomplikowanie niż, niż w Stanach Zjednoczonych, bo F A A, czyli Federal Administration Aviation w Stanach, Przepracowało po już oczywiście długich właśnie konsultacjach i latach pracy, ale doszli do momentu, w którym mają akt sto trzydziesty piąty, tak zwany, który umożliwia prostą komercjalizację tego typu lotów bezzałogowych i co ważne jeszcze lotów bez nadzoru operatora, czyli tych takich lotów beyond visual line of sight. Po prostu trzeba się u nich certyfikować, zarejestrować i można tego typu loty wykonywać. Natomiast w Polsce i, i w Europie sprawa jest dużo bardziej skomplikowana i to, co powiedziałem, ja jestem umiarkowanym sceptykiem, ponieważ my jeszcze jesteśmy na naszym starym kontynencie przed tego typu regulacjami i każdy taki lot musi być zgłaszany w Polsce do Urzędu Lotnictwa Cywilnego, a tak poza tym musi być również konsultowany z władzami lokalnymi. Musi być zgłoszony na, na, na policję, musisz uprzedzić Radę Miejską, że będziesz nad, nad miastem latał. To wszystko powoduje to,
Ale to per, per sztuka latania, no bo przecież ludzie latają, no są drony, są drony, wiesz, wykorzystywane przecież w różnych branżach, no na przykład w geodezji dzisiaj dron to jest w ogóle podstawa pracy, no nie, kiedyś tam stali z kamerą i z tym kijkiem takim, przepraszam, nie, nie chcę upraszczać tej pracy, ale, ale trochę tak to, tak to wy, wy, wyglądało, natomiast no dzisiaj geodeta wysiada z samochodu, wiesz, wyciąga sprzęt, kurczę, odpala i, i właściwie no to tak to, tak to, tak to funkcjonuje.
tak naprawdę per obszar. Nadal miejscami stoją, nie?
Więc da się gdzieś jakoś to unormować sobie, jeżeli uzasadnienie biznesowe i merytoryczne jest. No nie?
Znaczy wiesz co, pytanie, ile w tym jest jeszcze tak zwanej szarej strefy, czy rzeczywiście wszyscy, um, którzy latają dronami, stosują się do, do przepisów, które formalnie rzecz biorąc obowiązują. Natomiast no jak mówimy,
No, do, do takiego cywilnego, no, do takiego cywilnego latania to masz normalnie egzamin, musisz zdać i wiesz, i to, to no, no, ma to swoje konsekwencje, czyli jeżeli nie będziesz miał uprawnień, nie będziesz latał dronem, to normalnie możesz mieć powiedzmy konsekwencje prawne, nie wchodząc już, już w jakieś paragrafy, ale, ale to tak, to wiem gdzieś tam z, z innych takich, wiesz, hobbystycznych powiedzmy samego latania, tylko dla robienia zdjęć czy jakichś filmów.
z życia wziętych przypadków, nie? Dobra, nie przyznawaj się, Piotrek, do, do czego, do czego ty się musiałeś prywatnie dokopać, nie?
No. Nie, no to wiesz, no, no znajomi latają, wiesz, bierzemy drony na wakacje czasami też, wiesz, żeby sobie poszerzyć, że tak powiem, możliwość zwiedzania i tak dalej. No ale dobra, wracając. Z drugiej strony, no mieliśmy na przykład sytuację, no, to ja tylko wrzucę jedno i będziesz, ja tylko wrzucę jedno, będziesz kontynuował.
Wracając, słuchaj, poczekaj, bo tutaj nie rozwinęliśmy tego wątku. E, tak naprawdę te, te zgłoszenia,
Amazon Prime Air, e, też oczywiście gracz e, tutaj w tym, w tym obszarze, Tam M K trzydzieści się nazywa ten program. No w marcu dopiero tego roku F A A wznowiło właśnie operację po dwóch wypadkach dronami w Oregonie, gdzie, gdzie no, tam no, rzekomo na podstawie złych danych, ale, ale no, drony, drony spadły. Więc wracając do, <laughs> do regulacji, no bo jednak nie chcielibyśmy, żeby nam ten dron spadł na, na głowę.
Nie, no właśnie to jest sensowne, nie? Nie można pójść na tak zwaną wolną amerykankę, bo to jednak jest już też urządzenie mechaniczne, które jeszcze jak znajduje się na pewnej wysokości i spadnie, to może, no, może doprowadzić do nawet wypadków śmiertelnych, do kalectwa i tak dalej. Więc to jest sensowne, tylko kwestia jest drobnej różnicy, ale bardzo znaczącej, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ta certyfikacja przebiega w Polsce, a jak przebiega w Stanach. W Stanach ten urząd N F A A wydaje pozwolenia w sposób scentralizowany, natomiast w Polsce U C L wydaje pozwolenia per strefa, w której będziesz latać. Czyli przykładowo taki Decathlon, czy też jakakolwiek inna sieć handlowa, jeżeli chce wprowadzić tego typu usługę, to nie tak jak w Stanach występuje raz o pozwolenie, raz przedstawia dokumentację, tylko tak naprawdę musi to zrobić per każdy region, w którym będzie robić, robić te loty. Czyli w Lublinie to jest oddzielny case, w Warszawie oddzielny, w Krakowie czy we Wrocławiu to są kolejne zgłoszenia, kolejne konsultacje społeczne, które trzeba przeprowadzić i przeprocedować to przez urząd oraz przez, przez Radę Miasta. No a już tutaj nie może, może nie wchodźmy w temat, jak, jak administracja w, w Polsce funkcjonuje i jak długo to mogłoby trwać, bo to już każdy chyba w latach dziewięćdziesiątych śpiewał, że w Los Angeles mają dwudziestu radnych, a w, w Warszawie jest ich stu kilkudziesięciu, nie?
No to już, to już nie wchodząc, broń Boże, w tematy polityczne, ale no tak, na pewno, na pewno brzmi skomplikowanie, że, że trzeba jakby no, z tymi podmiotami niezależnie się konsultować, no bo zakładam, że tak jak, nie wiem, czy w skarbówce, czy w jakichś innych, no to jeden wyda taką, drugą, ta, drugi taką decyzję i, i, i jakby to, to może być wyzwanie. To dorzucę, żeby trochę, trochę urozmaicić, to do-, dorzucę taki, taki projekt, gdzie to zastosowanie no, wydaje się może łatwiejsze, właśnie ze względów regulacyjnych. I tutaj mówimy o dostawach, no to tak, firma Zipline Skupia się na, głównie na dostawach leków, czyli dostawach medycznych. Kraje to Ruanda, Ghana, Nigeria, Wybrzeże Kości Słoniowej, no czyli wydawać by się mogło, że lecimy nad jakimiś, że tak powiem, mniej zabudowanymi obszarami i z kolei takimi, gdzie zakładam siatka dróg nie jest klasy premium. Natomiast no, do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Zipline wykonał prawie półtorej miliona dostaw. Gdzieś tu naliczyli, że sto milionów mil pokonali. Platforma, którą używają, to jest V TOL Platform dwa, na sto metrów unoszona. Łapany towar jest linką Tethered i do trzy przecinek sześć kilograma jest w stanie transportować ten towar, czyli zakładam, dron leci, opuszcza, podpinają i leci w drugą stronę. Głównie właśnie krew, szczepionki, leki ratujące życie, czyli, czyli taki towar, który no, wymaga również szybkiej logistyki. Więc no, to jako taki case, nie, ani w Stanach, ani w Europie, który powiedzmy,
No to już zupełnie wolna, nie Amerykanka, tylko wolna Afryka, można było powiedzieć.
no tak, pewnie trochę luźniej, natomiast patrząc z perspektywy, bo ja zawsze jakby tutaj, wiesz, w tych tematach logistycznych szukam jakiegoś biznesowy, biznesowego uzasadnienia, no to tak, nie mam drogi, nie mam, nie mam te, muszę szybko dostarczyć coś niedużego, wartościowego, no to wydawać by się mogło, że gdzieś tam buduje nam się jakaś, jakaś taka specjalizacja, którą pewnie warto by było, by było eksplorować. Nie wiem jak z wartością, znaczy w sensie jak z bezpieczeństwem tego towaru. No, przypominam sobie, jak mój kolega, który, który był szefem logistyki w dużej firmie farmaceutycznej w Polsce, opowiadał, że mają problem z wysłaniem trzech paczek wielkości takiej, wiesz, dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów, bo one kosztują pół miliona złotych, te leki, i żaden ubezpieczyciel nie chciał się zgodzić na ubezpieczenie tam przesyłki takiej, kurczę, takiej wielkości na, na więcej niż tam jakaś, jakaś kwota, więc tutaj ten temat, powiedzmy, bezpieczeństwa może, może grać rolę. Natomiast wydawać by się mogło, że tego typu połączenie jest dosyć ciekawym do, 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 do eksplorowania.
Hmm. No to się po prostu tworzą pewnego rodzaju business case'y, nie? E, wiadomo, że dronem nie dostarczymy, nie wiem, mebli, nie dostarczymy mm, produktów e, wielkogabarytowych, ale mm, właśnie e, leki, produkty pierwszej potrzeby, bo tutaj też jeszcze wracając do tego przykładu Walmartu, oni de facto podają, że najczęściej zamawiane produkty, które dostarczają, to są jajka, to są chusteczki higieniczne, to są de facto drobne przedmioty, które ludzie w tym momencie potrzebują, nie? W związku z tym zamawiają, żeby dostać to w typu dziewiętnaście czy piętnaście docelowo minut. Natomiast case leków to do mnie osobiście, Piotrek, najbardziej przemawia, bo tak jak patrzymy jeszcze na, na dystrybucję leków do, do aptek, gdzie niejednokrotnie dostawy są dwa razy dziennie po to, żeby dostarczyć rzeczywiście pod zamówienie pacjenta jeden konkretny lek, antybiotyk czy tam jaką, jakąś maść, to to się idealnie wpisuje w te obecne ograniczenia technologiczne dostaw dronami, czyli produkt do dwóch kilogramów, czy tam do dwóch i pół kilograma, albo kilka produktów, które łącznie tyle ważą i tak naprawdę wysoka częstotliwość dostaw. I to jest punkt, który później może przeważyć na przykład takie systemy dystrybucji, jak, jak ma na przykład P G F. Z tego co pamiętam, to oni mają w Polsce czternaście magazynów rozsianych po całym kraju i flotę busów po to, żeby właśnie te apteki obsłużyć dwa, dwa razy dziennie. Pytanie, jak często taki bus jedzie do, do apteki tylko po to, żeby dostarczyć jedną konkretną sztukę. Tu aż się prosi właśnie, żeby jednak wykorzystać dostawę dronem. No tylko wracam do tego, co powiedziałem wcześniej, w naszym środowisku prawnym, no to to nie jest, nie jest jednak takie, takie proste.
Ale to wiesz co, to jest bardzo ciekawe to, co powiedziałeś, bo kreuje się z tego podział jakby też trudności, jeżeli chodzi o B dwa B i B dwa C. Czyli to, co wiesz, znamy, znamy w logistyce dobrze, no bo wydawać by się mogło, że łatwiej będzie, dużo łatwiej będzie ustawiać takie przepływy właśnie, właśnie na B dwa B, gdzie te punkty powiedzmy są stałe, można je jakoś ogarnąć, no wiesz, no jeżeli w tym łańcuchu na przykład dostaw medycznych występuje szpital, no to szpital, kurczę, ma nawet lądowisko na helik-, wiesz, dla helikopterów, czyli ma, wiesz, nie, jakby niesamowitą infrastrukturę, w sensie nawet większe takie, wiesz, drony mogą to obsługiwać, więc w tym sensie można sobie wyobrazić taką, wiesz, no rampę, czy tam, wiesz, miejsce właśnie takie już w ogóle dedykowane dostawom tego typu. No na pewno pewnie, znaczy tak, na pewno trudniej na balkon i zwłaszcza jak jest w bloku sto mieszkań i byśmy teraz chcieli wszyscy te dostawy, no i sobie wyobraźmy, ile tych dronów by musiało latać, żeby, żeby równolegle, żeby tam x firm kurierskich było w stanie dostarczać równolegle ten, ten towar.
Wiesz co, aż tak daleko to ja myślę, że, że nie pójdziemy, nie? Bo dla mnie dostawa dronami jest ograniczona z, powiedzmy z dwóch płaszczyzn. Jedna to jest to już, o czym powiedzieliśmy, czyli wymiary, gabaryty produktów, a z drugiej strony jednak koszt tego typu dostawy. Co prawda tutaj to się robi i tak coraz bardziej ekonomiczne, bo ten przykład Zipline'u, który podałeś, to z tego, co, co podsumowaliśmy sobie przed odcinkiem, to oni już doszli do kosztu dostawy pomiędzy zero przecinek sześć dolara a półtora dolara.
Natomiast no, to też jest kwestia skali, tak? Oni, z tego co pamiętam, mają powyżej tysiąca dostaw dziennie i, i po prostu doszli do momentu, kiedy koszty stałe tego kanału dystrybucji zaczynają się zmniejszać na tyle, że, że to się robi, robi coraz bardziej opłacalne. Natomiast tak czy inaczej, my tu mamy dwie tendencje, które muszą się gdzieś spotkać. Z jednej strony spadające, ale jednak koszty dostawy, a z drugiej strony wartość produktu, która, jeżeli mówimy o tego typu małych, małych dostawach D dwa C, czyli Direct to Consumer, no to poza tym takim przykładem z lekami mogą być jednak na, na granicy opłacalności. Tutaj przykładem jest, czy też analogią jest Q-commerce. Na początku nam też się wydawało, że tych kurierów na skuterach, na rowerach będziemy mieli na ulicach miast nie wiadomo jaką ilość, a po czasie rynek zweryfikował i Q-commerce to jest kanał dostaw, funkcjonuje przecież Glovo, funkcjonuje przecież już i tak dalej, czy tam Lisek, ale to jednak jest ułamek dzisiejszego retailu i ja, ja myślę, że to tak samo będzie wyglądało z dostawą dronami. One wejdą w pewien segment, w którym to wciąż będzie opłacalne, a z drugiej strony skala będzie na tyle duża, że te kilka złotych per dostawa na tej takiej ostatniej krótkiej mili będzie się opłacało. Pytanie, ile tego będzie na rynku?
No wiesz co, ja, ja tak zastanawiając się, wiesz, nad jakimiś przy, przykładami, analogiami, do czego można porównać. No masz n, n, przykład taki, jak ktoś czy pracował, czy, czy prowadził jakieś takie duże centrum dystrybucji lub jakiś taki site fabryczny, no to jest na przykład dużo takich intralogistycznych rozwiązań. No ja miałem tam w, w jednej z firm miałem, miałem park naczep i miałem wewnętrzny taki ciągnik, który nie był nawet dopuszczony do ruchu, czyli on był tylko dopuszczony do ruchu wewnątrz, wewnątrz dużego zakładu produkcyjnego z trzema fabrykami i podciągał normalnie naczepy pod, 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 pod załadunek, pod, pod doki. Dzisiaj trochę to idzie w kierunku A G V-ów, które, które tego typu usługi będą musiały robić. No natomiast no, kiedyś wymyśliliśmy sobie, że kurczę, a może zamiast ci wszyscy kierowcy i zamiast ci te, te, te wszystkie załadunki, długi czas oczekiwania i tak dalej, to może jakieś tam alternatywne rozwiązanie by się znalazło. I myślę, że tu, jeżeli te uwarunkowania prawne nie będą aż tak skomplikowane, to to jest jakaś szansa, czyli po prostu rzeczywiście zastanawianie się nad tym, gdzie ja mogę jakąś efektywność osiągnąć, no bo wiemy jakby w, w stu procentach, że oczywiście część tych firm to robiła, czy robi tego typu piloty, żeby się pokazać, żeby puścić posty i tak dalej. Ja pamiętam, ponad dziesięć lat temu w, pracowałem w jednej z firm, w której właściciel mnie pytał: Piotr, Amazon już dostarcza dronami, kiedy my będziemy dostarczyć dronami? To było naście lat temu, tak? Więc w tym sensie no to, to działa na wyobraźnię, bo nawet te przewiezienie nad łąką paczki jednej wiesz, co możesz sobie samemu zrobić cywilnym dronem, podkleić, wiesz, i, i też przelecieć i, i wiesz, i, i, i ogłosić sukces, że ci się udało, no to w tym sensie, no to ta możliwość pracy nad optymalizacją jakiegoś swojego przepływu będzie na pewno generatorem tutaj, czyli jeżeli do mnie przyjdzie kurier i powie, dobrze, mamy w portfelu coś takiego, może byśmy się pozastanawiali, tak jak patrzymy na waszą strukturę, no to nie wiem, macie regionalny magazyn w jednym miejscu albo fabrykę w jednym miejscu, regionalny magazyn dziesięć kilometrów dalej, las po drodze, może byśmy rozważyli zamiast dostawy naczepami, to właśnie jakieś tam stricte dostawy szybsze te, więc tutaj bym szukał motoru napędowego, czyli z jednej strony no musi się to pojawić jako jakiegoś typu usługa spakietowana taka, że nie wiem, ja prowadząc jakąś logistykę w firmie, to nie będę musiał samemu tych wszystkich zgód załatwiać i tak dalej, tylko załatwię jakaś firma kurierska, która tego typu usługę będzie w stanie powiedzmy świadczyć, a ja w tym czasie mogę się pozastanawiać, czy poprzeliczać sobie, gdzie mi się to będzie opłacało. No i oczywiście jak przy każdych nowych technologiach, no jest te, te dziesięć procent takich osób, które są podekscytowane samym faktem, chcą wdrażać, nawet jak te koszty na początku może nie są, nie są pozytywne, albo w sensie to jest droższe. No natomiast myślę, że to będzie taki motor napędowy, a no i, i, i tak też to z kolei jest oceniane przez ekspertów. No i tu możemy powiedzieć coś o jakichś takich prognozach wzrostu rynku, które, które gdzieś tam znaleźliśmy, no nie?
Mhm. No, rynek prognozuje, że te dostawy dronami osiągną istotną wartość w takich, można powiedzieć, wartościach absolutnych, tak? Bo tam raport PricewaterhouseCoopers, o którym wspominasz, podsumowany został w ten sposób, że do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku ten rynek dostaw dronami globalnie będzie wart ponad sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów. No, jak mówimy o sześćdziesięciu pięciu miliardach dolarów, a przypomnijmy o tym, że koszt pojedynczej dostawy, no tam jednak będzie wciąż oscylował w okolicach powiedzmy dolara czy półtora dolara, no to, to mówimy o miliardach paczek, nie? To jest kilkadziesiąt razy tyle, ile będzie robił InPost, który obecnie dostarcza tam chyba już jeden przecinek jeden miliarda przesyłek rocznie. Także to będzie istotny udział globalnie. Tylko pytanie, czy w Polsce, czy w Europie, bo tak jak powiedzieliśmy w trakcie tego odcinka, technologicznie to już jest możliwe. Nawet biznesowo w niektórych kategoriach produktowych to się opłaca. Natomiast kiedy my dostaniemy dostawę dronami? No, ja myślę, że u nas niekoniecznie aż tak szybko, chyba później niż w tym dwa tysiące trzydziestym czwartym.
No, tego, tego nie wiemy, ale, że tak powiem, kibicujemy wszystkim, którzy takie testy gdzieś przeprowadzają. Z chęcią też piszcie w komentarzach lub piszcie do nas, jeżeli te znacie jakieś takie case'y, które są, które są interesujące i które te tezy, które tutaj dzisiaj stawiamy, będą, będą weryfikować. Generalnie wydaje się, że Buduje się kolejny standardowy sposób dostawy i tak jak są dostawy, że tak powiem, samochodami dużymi, małymi, rowerami i innymi, no to, to te dostawy również dronami latającymi będą się rozwijać. W sumie skupiliśmy się na tych dzisiaj latających, pewnie zrobimy też odcinek o, o, o takich, no powiedzmy, poruszających się bardziej po ziemi, bo takich rozwiązań też jest sporo i te pewnie będą miały mniej przeszkód takich formalno-prawnych, no bo jeżeli będzie jechał chodnikiem, no to najwyżej go, go się ominie, więc tu pewnie tych, tych, tych zmiennych jest mniej do ogarnięcia. Natomiast no, z mojej, z mojej perspektywy warto śledzić ten rynek i też się będziemy temu przyglądać.
Dokładnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dzięki uprzejmie, cześć. Dziękuję, że byliście z nami. Jeżeli macie temat, o którym chcecie, abyśmy porozmawiali, to dajcie nam znać w komentarzu. Sprawdźcie także ofertę naszych sponsorów. Dla przypomnienia, partnerami dzisiejszego odcinka byli Magna Valor, firma doradcza oferująca usługi optymalizacji łańcucha dostaw i logistyki. Tworzymy rozwiązania redukujące koszty i efektywnie skalujące operacje. Budujemy wartość waszego biznesu. Postis, wiodący dostawca systemów Last Mile O S, oferujący rozwiązania do monitorowania i optymalizacji dostaw. Wybieraj z ponad trzystu zintegrowanych firm kurierskich i obniżaj koszty przy jednoczesnym wzroście zadowolenia klientów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał.